Siema. Ogólnie dzisiaj, widzowie, będzie mega chillowy stream, bo gramy sobie piątkę w Ligę Legend, także ja oczywiście się nie denerwuję na tej grze ani trochę. Ja p***dolę, na chuj Yasuo tu przylazł! Zawsze szanuję moich teammateów. No a patrz, ile ma, jakie staty ma Polo. Ja też nie gram w ligę, ale żeby aż tak źle grać, nigdy się nie wybieram. No się ruszyć! Podchodzę do wszystkiego na spokojnie. Zabiję kiedyś jakiegoś miniona do k***y. Przez pierwsze 2 minuty. <laughs> W lobby. Jest to na bocie?
Tak.
O Boże.
Oddałem.
Ja gram na Gnara? No to GG.
My gramy na Mel, także.
No to GG.
No, dobrze się zaczyna. <laughs>
Chyba bo biega tym małym, nie mogę czym powiedzieć.
Jak coś, to bij miniony. W sensie, bierz te miniony, bo nie będziesz miał kasy.
Okej.
O Jezu, co ty robisz?
Why you bully me?
Dobra.
Ja nie gram, nie jestem pro playerem ligi jakby.
No widzę właśnie. Nie dałam rady W.
Farmę.
Jezu, ja widzę, co on robi, to mnie aż boli oko. Bo zamiast się skupić na jednej postaci, to biją wszystkich.
Nie podejdę nawet.
Jak masz taką kuleczkę przy sobie, to wtedy możesz brać miniony. Możesz postawić wardy tam na dżungli?
Mogę?
Dlatego tak gram.
Dzięki. Nie wychodź!
Dobra!
Będziesz bił, jak będziesz się wypierdalał.
No.
Zostawcie mnie.
O kurwa, ty masz buty! O cholera.
Ja ale przeżyłam na 20 HP.
Dobrze, że nie ma Erki. A, pewnie zaraz będzie miała, prawda? Tak myślałam właśnie. Jak coś, to stoimy pod wieżą po prostu polo i nie bijemy się z nikim. Albo jak coś, to możecie na inne linie pomagać.
Nie, nie, nie spierdalaj.
Kurwa, jaki ona ma zasięg. O kurwa.
Wejdźmy nią. Wejdźmy, wejdźmy, wejdźmy.
Może nie jest dobrze, ale za to nie... To jest do p***y, ale za to... Chyba nie rozumiem tego zdania. Następne będzie lepiej. Jak coś, to mida nam biorą.
Czemu my to w ogóle jeszcze gramy? My dostajemy taką przekopę 22-5.
Nie wiem. Możemy to poddać, ale nie musimy. Jak ktoś chce sobie ustawić rolę, to niech sobie ustawi. Kogo banujecie?
Ja jestem bezpieczny.
Kogo banujecie?
Ja banuję Lux.
Na midzie se zbanuj, nie wiem.
Ja chyba Zeda zbanuję sobie albo Mel, bo nie wiem. Nie musisz mi mówić, co chcę zbanować, tylko się zastanawiam, co mnie bardziej wkurwia. Ale Mel teraz bardziej chyba grają, więc...
Mel, Mel.
Aha, bo Mel zbanowałam. <laughs> Mamy pierwszy wybór? Nie. No to...
Chuj.
Ale możemy trollować?
No tak, to jest gra pod trolla.
No to klasa.
A my nie graliśmy przed chwilą też pod trolla.
No to chyba nam nie wyszło. <laughs> Biorę Dianę. Zaraz zobaczę, jak się gra Dianą. Ale może będzie git. Jezus Maria, Diana, ale to będzie pogrom.
Oj.
Ja nie pamiętam, jak się gra tą postacią totalnie. Nie, Q, E, E, E?
Zawsze dajesz Q pierwsze, a potem E.
Dobra. Dobra, ogarnij się, najwyżej sfiduję Jesa. Ult przytrzymujesz. Co? Nie wystarczy kliknąć? Ej, dobra, nie, z tym ultem teraz musicie mi powiedzieć, jak to jest.
Kłamie cię, kłamie cię, kłamie.
Aha.
Tyle kurwa czekania na remake'a.
GG! Wygrana!
Pany wooden PC moment.
Esa 1-1! Nie wiem, na kogo będę grać, więc boję się tej Diany. Aha. No to k***a klasa, nie? Ale przynajmniej mam ładny skin. No, ale kij z tym.
Do wyjebania.
To są tylko flexy.
Teraz wygrywamy. To jest easy game.
Mówisz?
Panteon z Electrocutem. Czegoś takiego już dawno nie widziałem, albo w ogóle nie widziałem.
Kurde, nie zdążyłam.
Sprawdźmy to.
Ja sobie będę ją po prostu powoli obijać.
Oj, przepraszam. O, zajebiście.
Oh shit. Żartowałam, żartowałam jednak. Ale to zjebałam, mogłam ją też podpalić. Aha.
Ojej.
Jest tu, jest tu, jest tu. A, nie macie.
No, ona naprawdę się nie wróciła?
Tak.
Nie spalisz jej.
Nie, nie spalę. Trafi we mnie jednym skillem i nie żyje jak coś, ale jestem greedy. Na shurikena muszę uważać, wiem, wiem, wiem. Nie umiem się skupić przy niej po prostu.
Weź podbejtuj ją.
No, podbejtowałam. O! Jest, dałam radę sama.
Spali się. Nice.
Nic.
Ja ci się wbiję w tą Akali, tylko muszę ją trochę bejtnąć.
Ojejku, nie wiem, co się dzieje.
Dobra, jest bez shurikena.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj.
Dobrze, dobrze.
Ej, możemy...
No i Essa.
Chili Pento!
Nie się! Tak, byłam greedy, byłam greedy, byłam greedy, byłam greedy.
Flasha?
Przyjdzie tu Akali jak coś. Dobra, jest tu. A są tu, chodź tu. Idzie tu Panteon za mną.
Łapcie go.
Kurwa, nie. O, jest, mam go. Masz? Git. Idzie Akali, idzie Akali.
Jak on mnie zabija, no?
Dobra, dobra, cofaj, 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 cofaj.
Jakim cudem ona nas robi, a nie ma samonerek? O, jest, git. Ej, Aatrox jest na tym.
No, chyba przecież to się tak leczy, że to jest p***ane!
Idę do was. Mam maskę. Tylko mida oddam przez to.
A pierdolę te celce.
O, pewnie się siluje. No bije!
Do siebie mówię, sam do siebie.
A ty nie widzisz, że tu idzie Panteon? No błagam! Patrzcie, jak on się leczy! No! On to przeżył. No nie, no nie, 1-3 nie porobił, ale nie mamy mida przez to. Dobra, nie, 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 bo oddaliśmy mida i jeszcze się w trójkę. Great, super nam poszło. Opłacało się jak coś, opłacało. Dobra, po prostu p***dolmy tego Aatroxa, okej?
A on się tu teleportuje.
Ja pierdolę.
Jebany ma w to.
Wbijaj w nią od razu, wbijaj w nią, wbijaj w nią.
5 HP jej zostało, nie?
Jak coś, to ja nie mam summonerów. Ona jest tak szybka.
Chciałem do was pójść, ale jesteście za daleko.
A!
No, nie wyszło to nam.
Co za dziwka.
F.
O, jest, dobra, macie z niego kasę. Dobra, jesteście tu, bo ja mam wszystkie summonery, więc w sumie możemy coś spróbować zrobić. Mam maskę i podpalenie, może nie będzie się tak szybko healował. Jest tutaj w krzaku.
Idę do was.
Gdzie ty kurwa idziesz?
Do was.
Macie go? No i
Ała.
Dobra, dawajcie dalej, dawajcie dalej.
No ja nie mogę niestety.
Ja nie wiedziałam, że ja tak dobrze gram na dżungli.
Zera.
To co, wbijamy diament?
ja już buduję antykilla.
Stary, na luzie.
On nie ma flesza.
O kurwa mać. Pierdalaj. No nie, no serio.
Nie miniony najebany.
A mnie Akali, która...
Co ty robisz, Polo?
Nie, ale nie idzie tu, nie idzie tu, nie idzie tu.
Idę na tego smoka.
O kurwa.
Co za szmata, k***wa dzika pizda.
Ale wzięłam go! Wzięłam go!
Dobrze, dobrze, dobrze. Zulusia, kocham cię. Bijać w tą Akali?
No nie wiem, Lux jest jeszcze obok, nie? I Panteon, dobra, nieważne.
No to ja już tu podchodzę, ja już tu podchodzę.
Żartowałam.
Dobra.
Dobra, jaram go!
Najpierw na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
No jebiemy go.
Napijamy go. Dobrze, dobrze.
Dobra, dobra, to ja że padłem, to...
Jara się, jara się, Akali. Dobra. Może wyjmijcie go, da się go wyjąć z tego doku?
Wszyscy, pięciu. Wyjmij, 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 no.
Mój chuj.
A, bo on wjechał na mnie.
Ale wzięliśmy tego smoka.
Czemu oni na mnie wjeżdżają? Ale w sumie to dobrze, że na mnie wjeżdżają. Docisk, docisk, docisk. Tego.
Biorę Lux.
Fokus. Mały.
Git. Zaraz zwalę konia chyba, przepraszam.
Ale dobrze. Ale dobrze. Ej, uwielbiam, że...
Ale nam dobrze poszło. Będą mi nabrali zamiast smoka.
Róbcie szybko tego smoka.
Wyciągnij go, wyciągnij go, wyciągnij go.
Wyciągaj, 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 wyciągaj. Aatrox stepuje. Polo.
No i chuj. Trochę troll poszedł XD.
Uciekajcie.
Pozdro Lolcia.
Przegramy to teraz.
Okej.
Mamy go.
Dobra, mam go. Kurde, potrzebuję 600 golda. Ja puszuję bota jak coś, bo bardzo potrzebuję do 600 golda.
Na mida.
Dobra, 200 golda potrzebuję.
Próbować tego mida zrobić.
Ale może poloty się nie pchaj do przodu.
Dobra.
Po prostu, dobra?
Strollował. Strollował. Strollował to Akali. Dobra, jest fokus we mnie. To idioci są.
O, git, to możemy iść puszować teraz. Dobra, mam na item, ale nie cofam się, bo nie ma Aatroxa, więc możemy iść puszować mida!
Chodźcie w tego barona. Nie no, nie mają dżungli, nie mają dżungli, nie mają
A, dobra, mamy spuszowanego. Dobra. No tak, przecież my to spuszowaliśmy wcześniej, XD. Dobra, git.
Łapią.
Dobra, ale ja...
Łap, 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 łap.
Sorry.
<laughs> Nawet nie dobiegłam.
Bo nie, ja jednak zadaję do jakiś damage.
Smok jest.
O kurwa, o ja ale trolling. O ja i oni kończą grę teraz. Ej, dobra, ten mecz będzie trwał z godzinę, nie? No, już będzie GG.
Kaja, ile masz lajków? Wstaję za 8 sekund i lecę w tego Aatroxa.
Chyba nie dasz rady. Dobra, on nie żyje ogólnie, ale no my nie mamy wieży w ogóle.
1.
Ja p***ole. Serio?
O, miał executa. Executa miał.
No i GG. Ja pinkole, taka gra. Gdyby nie ten Aatrox, to może jeszcze byśmy dali radę coś.
Lećmy w to.
Dobra.
Stuna ma.
Halo, dalej, dalej, pchajcie to,
Stoi.
No pchamy.
pchajcie to.
Cofnij się!
Ej, Smolder mnie w dupę.
350 staków.
Dobra, wygrali.
Pierdziele, bo ten Smolder, po prostu trzeba było go pierwsze zabić.
No ja pier...
No i to jest plan.
Ja miałam schizę i chodziłam po strzałkach i
Nie no, macie raszować.
O!
mówiłam, czemu mi to nie działa?
Kurwa, gra barierę na Sorace?
O! Przepraszam.
No unlucky, unlucky, to było blisko.
Bo
Idę do niego dżunglę.
Ja muszę dzisiaj format
oni mnie farmić magami. To, że nakrzyczysz na miniona, nie znaczy, że go zabijesz. Muszę się skupić. Zabiję kiedyś jakiegoś miniona do k***y.
Wiem, że jest wam gramy.
Dobra, kiedyś trafię jakiegoś miniona, dobra?
Ej, on tu jest. On tu jest.
<laughs> Uwaga. Ha! Ej, bo idzie do was Yasuo. 16 sekund, 16 sekund do Erki.
Nie, ja już ginę, już ginę, ginę, ginę.
Twoje polo.
Nie giniesz, nie giniesz, nie giniesz.
8 sekund, 8 sekund, 2 sekundy.
Biegnę, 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 biegnę.
Nie zdążysz, nie zdążysz.
Trzymajcie to.
Nie, nie.
Zdążę, zdążę dobiec. Bieg w ogóle wygrywa.
Pane mam w niego, zabiję tego Yasuo.
Zajebiście.
Chyba mać. Dobra, używaj.
Pod wieżą sobie fan polo, pod wieżą.
Aha.
Idź stąd! No, essa. Pomocy!
Kurwa, miniona grabłem.
Ale chujowo.
No dobra, ja nie mam szans z takim czymś.
Ja p***dolę, na chuj Yasuo tu przylazł.
Co za odpierdolona postać.
Nie, dobra, ja już nie pomagam moim teammateom, nie?
Pierdalej no. Jebany kamień.
O kurwa.
17-0 ma!
Kto? O kurwa. No a patrz ile ma, jakie staty ma Polo. Ja też nie gram w ligę, ale kurwa, żeby aż tak źle grać. O, dobrze, dobrze.
Go, bez ambicji.
Nie! No nie, Soraka. No, kto nas wie?
O kurwa, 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 kurwa. No kurwa, się ruszy. Już sobie przypomniałam, dlaczego nie gram w Ligę Legend. Ja potrzebuję jakiegoś gościa, żeby mnie wykierował w ligę, owo.
Dawaj, kurwa, dziwkę!
Mega, wyszło ci to.
No dobra, ale trafiłem markę. Resztę to rób, ja uciekam.
O, ja też.
<laughs> Resztę to rób.
Ej, yo, o, umrę, umrę. Umrę. Zabije ktoś tą Sorakę?
O ja pierdolę.
Zabijcie tą Sorakę! Najpierw.
Moja propozycja, o właśnie, to jest moja propozycja.
No nic.
Czekajcie, poczekajcie, nie dawaj jeszcze, nie dawaj, nie dawaj jeszcze jest. Nie dawaj, nie dawaj, zabijmy to. No dzisiaj niestety.
A ja nie wiem, kim ja chcę grać. Dobra, mogę spróbować tą Dianą w sumie. No nie no, już mówiliście, że chcecie Dianę, to będzie Diana. Ale to jest ten sam case'owek. <laughs>
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Essa na niego. Jak to nie ma eko, a jest jednak.
Kurwa.
W jego plecy, w jego plecy, w jego plecy.
Widzę, widzę, widzę. Jesteście?
Nie, nie ma nas, nie ma nas, sama jesteś.
Maska Riftmaker, no to czemu kazaliście mi Nashora budować?
Najpierw Nashor, później maska, później Riftmaker.
Aha, okej.
Bite w chuj.
O.
Dobra, mam go.
Wrócił się debil. Mi tak laguje, czy to tu chodzi? Kurwa mać. A w się jak dla mnie?
Nie.
Ej, więc nie martw się!
Jungli.
Pa, kochani, mua.